Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, bardzo się cieszę, że trafiliście właśnie tutaj. A jeśli jesteście ze mną od jakiegoś czasu, to wiesz, że mówię tu o czymś więcej niż tylko codziennych poradach. Nie prowadzę typowego lifestyle'owego bloga. Nie pokazuję, co jem na śniadanie, ani jak wygląda mój dzień minuta po minucie. Dzielę się za to czymś głębszym, tym, jak zmieniłam swoje życie. Z życia pełnego lęku, chaosu i ataków paniki, które towarzyszyły mi przez prawie 10 lat, do życia, które dziś jest spokojniejsze, cichsze i bardziej moje. Od 1988 roku mieszkam poza Polską, a od 1990 roku w Kanadzie. I właśnie tutaj, wiele lat później, zaczęła się moja prawdziwa wewnętrzna przemiana. Nie dzięki pieniądzom, nie dzięki nowym rzeczom, ale dzięki małym krokom, codziennym rytuałom i temu, że zaczęłam traktować siebie z większą czułością. I dlatego nagrałam ten odcinek, by podzielić się z Tobą 31 sposobami na spokojniejsze życie, które nie wymaga ani złotówki, bo jeśli jesteś osobą wrażliwą, zmagającą się z lękiem czy zmęczeniem, dobrze wiem, jak łatwo jest popaść w myśl, że musimy coś kupić, zrobić więcej, być kimś lepszym, żeby poczuć ulgę. A tymczasem to, czego naprawdę potrzebujemy, to więcej obecności, więcej troski, więcej miękkości wobec siebie. I dlatego dokładnie dziś o tym sobie porozmawiamy. A więc kliknij na żółte serduszko na dole, aby posłuchać wszystkie 31 sposobów na lepsze i spokojniejsze życie. Już tam czekam na Ciebie.